Zanim świat się skończył, Jake był znany jako najlepszy poszukiwacz skarbów na świecie. Nieważne, jak stare czy jak daleko ukryte było znalezisko, zawsze potrafił je odnaleźć. Najbardziej lubił szukać skarbów pod wodą i cenił sobie to, że był sam sobie szefem. Niestety, potężny rozbłysk słoneczny uderzył w planetę i pogrążył świat w chaosie. Cała elektronika została zniszczona, a rządy upadły. Władzę przejęli lokalni watażkowie. Miasta zaczęły głodować, pieniądze straciły wartość, choroby rozprzestrzeniły się, a zdobycie lekarstw czy paliwa stało się niemożliwe. 6 lat po rozbłysku Jake nadal pracuje jako łowca skarbów w Anglii. Przybywa do starej dzielnicy i po krótkiej obserwacji wchodzi do hotelu, kierując się schodami do apartamentu na najwyższym piętrze. Znajduje tam dużą biblioteczkę, którą dokładnie ogląda, aż odkrywa tajne przejście prowadzące do ukrytego pokoju. Jake natychmiast ustawia kilka małych ładunków wybuchowych, które rozrywają stalowe drzwi. Następnie podłącza własną baterię, by mieć trochę światła. W sejfie znajduje klawiaturę z hasłem, więc analizuje odciski palców na przyciskach i zapisuje możliwe kombinacje w notesie, aż w końcu trafia na właściwe słowo. Po otwarciu sejfu znajduje kolekcję starych płyt i odtwarza tę, której tytuł odpowiadał hasłu. Muzyka uruchamia drugi, ukryty sejf, z którego Jake wyjmuje niezwykle cenne skrzypce. W tym momencie do pomieszczenia wpada grupa zbirów przebranych za policjantów i żąda oddania instrumentu. Jake odmawia i grozi im bronią. Kiedy próbują go zaatakować, otwiera ogień i eliminuje ich jednego po drugim, walcząc wręcz, gdy musi przeładować. Gdy kończy mu się amunicja, rzuca ostrzem w uciekającego mężczyznę. Przywódca wyciąga nóż z pleców, nie wiedząc, że Jake podnosi w jego stronę środkowy palec, to uruchamia ładunek wybuchowy ukryty w ostrzu, który zabija również jego. Chwilę później Jake wchodzi do ogromnej posiadłości zamienionej w fabrykę strzeżoną przez niebezpiecznych żołnierzy. Przekazuje skrzypce asystentce watażki, a ta informuje go, że król August ma dla niego kolejne zlecenie. Jake uważa za dziwne, że watażka nazywa się królem i odmawia, bo misja wymaga przeprawy przez kanał. Gdy August słyszy o odmowie, każe znaleźć ofertę, której Jake nie będzie mógł odrzucić. Po powrocie do domu, którym jest stara łódź zacumowana w porcie, Jake omija pułapki zastawione na intruzów i karmi swojego psa. Przegląda zapasy, które otrzymał jako zapłatę, w tym płytę, której słucha przy drinku. Zasypiając, śni o podróży dookoła świata nowym jachtem. Rano budzi go hałas. Na zewnątrz znajduje żołnierza złapanego w jego pułapkę. Mężczyzna mówi, że król przybył, by się z nim spotkać, więc Jake opuszcza łódź, nie pomagając mu się uwolnić. W magazynie czeka August otoczony dziesiątkami żołnierzy. Tłumaczy, że zatrudniał wielu ludzi, ale nikt nie potrafi znajdować rzeczy tak jak Jake. Opowiada też, że ciężko pracuje nad odbudową cywilizacji. Jake wciąż nie jest zainteresowany, dopóki August nie pokazuje mu nagrody, nowej łodzi. Celem misji jest odzyskanie Mona Lisy, ukrytej w tajnym magazynie. Paryż był jednym z pierwszych miast zaatakowanych po rozbłysku, więc rząd ewakuował wszystkie narodowe skarby. August obiecuje też zapewnić Jake'owi żywność i wszelkie zasoby, więc ten zgadza się na zadanie. Najpierw żegna się ze swoim psem i prosi asystentkę Augusta, by się nim zajęła, jeśli nie wróci. Później dociera na lotnisko i z niepokojem patrzy na samolot pełen dziur po kulach. August pokazuje mu mapę i tłumaczy trasę, ostrzegając przed rebeliantami. W centrum miasta kontakt Augusta ma przejąć Jake'a i poprowadzić dalej. Po odzyskaniu Mona Lisy August zrzuci sprzęt do ewakuacji 3 godziny później. Wieczorem Jake wreszcie wylatuje. Młody pilot jest pewny, że wszystko działa, ale Jake zauważa jego trudności ze sterowaniem i zaczyna się martwić. Pilot przyznaje, że zabraknie im paliwa w połowie drogi, więc muszą przygotować spadochrony.
Jake pyta o wskazówki, bo nigdy wcześniej nie skakał, lecz pilot nie potrafi pomóc. W końcu Jake zasypia i znów śni o żeglowaniu, tym razem z kobietą u boku. Budzi go nagłe wstrząśnienie samolotu, zostali zaatakowani. Pilot robi, co może, by uniknąć trafienia, lecz ogłasza, że muszą wyskoczyć wcześniej. Gdy znajdują bezpieczne miejsce, Jake skacze i otwiera spadochron, po czym boleśnie ląduje. Rusza dalej i odkrywa w okolicy pożary oraz powieszonych buntowników. Nagle z budynku wyjeżdża czołg i mierzy w niego lufą, ale zanim strzela, sam zostaje trafiony rakietą. Z ukrycia wychodzą rebelianci, wrzucają granat do wnętrza czołgu i zabijają załogę. Gdy odchodzą, Jake kontynuuje drogę. W mieście Amiens żołnierze terroryzują ulice pod rządami okrutnego watażki Wulowa. Uwielbia on grać w szachy, bo uważa, że uczą strategii wojennej i zmusza cywilów do rozgrywek. Gdy jego ostatni przeciwnik przyznaje, że nie umie grać, Wulow strzela mu w głowę. Jego prawa ręka, Goricz, informuje, że widziano intruza wyskakującego z samolotu, więc Wulow wysyła ludzi, by go znaleźli. Rankiem Jake dociera do Saint-Quentin. Mieszkańcy żyją tam w nędzy i strachu przed Wulowem. Jake zagląda na tył samochodu i zabiera stare ubrania, by ukryć własne. Na rynku żołnierze przypominają wszystkim o zasadach, w tym o surowej godzinie policyjnej. Każdy, kto złamie zasady, zostanie surowo ukarany, co żołnierze natychmiast udowadniają, strzelając do dwóch buntowników. Gdy Jake próbuje odejść, zostaje otoczony przez żołnierzy, którzy każą mu upuścić torbę. Rzuca ją więc prosto w twarz jednego z nich i rozpoczyna walkę, przytrzaskując rękę jednego żołnierza drzwiami samochodu, a głowę drugiego rozbijając o szybę. Jeden z napastników próbuje zaatakować go nożem, lecz Jake blokuje cios i wbija mu broń w ciało. W kilka sekund wszyscy przeciwnicy leżą na ziemi, a Jake szykuje się do odejścia, gdy z ukrycia wychodzi kolejny żołnierz, gotowy go zastrzelić. Nagle jednak ktoś rozcina mu gardło, to bojowniczka o wolność imieniem Dri, kontakt Augusta. Obserwowała Jake'a przez cały czas, ale nie pomogła wcześniej, bo chciała się przekonać, czy potrafi sobie poradzić sam, wiedząc, że dalej będzie jeszcze niebezpieczniej. Oboje ruszają szybko przez miasto, starając się zniknąć w tłumie, lecz generał i tak ich dostrzega. Jake i Dri wchodzą do kościoła, gdzie spotykają księdza Samsona, który posiada ważną mapę zdobyta przez niedawno straconych rebeliantów. Samson prowadzi ich do swojego garażu i pokazuje ciężarówkę, nad którą pracował. Na mapie wskazuje ich następny cel i zauważają szyfr w rogu. Gdy Samson przygotowuje pojazd, Dri opatruje rany Jake'a. W tym czasie generał wraz z armią otacza kościół, wzywając wszystkich do wyjścia. Dri i Jake pędzą do ciężarówki, a Samson wychodzi na zewnątrz, by odciągnąć uwagę wroga. Żołnierze nie wierzą mu, że jest sam, i wchodzą do środka. Samson wyciąga pistolet i strzela generałowi w ramię, lecz zaraz potem zostaje zastrzelony przez armię. W środku żołnierze znajdują garaż i rozpraszają się widokiem Jake'a w ciężarówce. Dri atakuje ich od tyłu i w błyskawicznej walce zabija wszystkich, łącząc strzelanie z walką wręcz. Na zewnątrz żołnierze nadal ostrzeliwują Samsona, więc nie słyszą strzałów, ale gdy Jake uruchamia silnik, radio gra głośno i natychmiast zdradza ich pozycję. Czołg strzela w stronę kościoła, jednak bohaterowie przebijają się przez drzwi garażu i uciekają bez szwanku. Żołnierze otwierają ogień, lecz kule nie robią żadnych szkód, ciężarówka okazuje się kuloodporna.
Jake wykorzystuje rampę, by przeskoczyć nad czołgiem i uciec. W pościg ruszają motocykliści. Wkrótce docierają do punktu kontrolnego, gdzie strażnicy również strzelają, ale Jake, wiedząc już, że pojazd jest odporny na kule, po prostu jedzie naprzód i przeskakuje przez barykadę, zmuszając strażników do uskoczenia. Na drodze pojawia się kolejny samochód z żołnierzami, więc Jake wjeżdża w budynek, by ich ominąć. Czołg strzela z daleka, trafiając przypadkowy samochód, który spada na jezdnię i powoduje wypadek części motocyklistów. Jake wykonuje ostry skręt, by uniknąć eksplozji, a Dri kieruje go do tunelu. Jadą jak najszybciej, bo dwóch motocyklistów wciąż ich goni, lecz po wyjechaniu z tunelu napotykają kolejny czołg. Działo strzela, ale Jake w ostatniej chwili unika trafienia. Pościg trwa, aż w końcu zostają otoczeni. Dri rzuca granat, który eliminuje motocyklistów, lecz nadal ściga ich samochód. Czołg znów otwiera ogień, a Jake wykonuje skok ciężarówką, przez co pocisk trafia w ich przeciwników. Wjeżdżając do innej części kompleksu, napotykają kolejny wóz z żołnierzami, a czołg przygotowuje się do strzału. Jake gwałtownie skręca, unikając trafienia, a pocisk znów niszczy wrogów. Wreszcie on i Dri mogą bezpiecznie ruszyć w stronę Soili. Tej nocy zatrzymują się, by odpocząć. Jake zastanawia się, dlaczego wszyscy są gotowi umierać za jeden obraz, niezależnie od jego sławy. Dri wyjaśnia, że obraz to tylko pretekst. Prawdziwym celem jest skarbiec pełen broni, którą rebelianci mogliby wykorzystać przeciwko Wulowowi. Wie o marzeniu Jake'a, dlatego składa dla niego papierową łódkę na szczęście. Następnego dnia Wulow wyrusza pociągiem do Saint-Quentin. Generał opowiada, że tylko dwóch rebeliantów zdołało pokonać cały jego oddział i próbuje zachować twarz, chwaląc się zabiciem księdza. Gorich jednak bez wahania go zabija. W Soili Jake i Dri zatrzymują się przy starym budynku, w którym podobno znajduje się skarbiec. Dri jest zdenerwowana, ponieważ teren ten kontrolują widma, grupa byłych więźniów, którzy stali się kanibalami. W oddali widzą wystrzeloną flarę, co oznacza, że ktoś ich śledzi. Wbiegają do środka i widzą krew na ścianach, a sam skarbiec jest otwarty i pusty. Zapach przy zawiasach sugeruje, że drzwi zostały niedawno wysadzone, ponieważ wnętrze nie nosi żadnych śladów zniszczeń. Jake wnioskuje, że zawartość została przeniesiona w bezpieczniejsze miejsce. Na zewnątrz widma szybko się zbliżają. Oboje kontynuują przeszukiwanie budynku i na kolejnym piętrze znajdują wiele łusek po nabojach oraz ślady walki na ścianach. Jake zgaduje, że obrońcy bronili się właśnie tam. Wchodzą do głównego biura i szukają dokumentacji ewakuacji. W jednej z szaf Jake znajduje fałszywą ścianę, za którą ukryty jest notes. Dri tłumaczy francuskie zapiski i odczytuje współrzędne, których potrzebują, ale Jake jest podejrzliwy. Uważa, że ludzie chroniący skarb nie zostawiliby prawdziwej lokalizacji wprost do odnalezienia. Korzystając z szyfru z mapy, próbuje rozszyfrować współrzędne, by odkryć prawdziwe miejsce. W tym momencie widma wdzierają się do budynku. Dri chce uciekać, ale Jake pracuje dalej, aż w końcu odczytuje nazwę Simszow, którą Dri rozpoznaje jako fort i znajduje na mapie. Widma pędzą po schodach, więc bohaterowie uciekają przez okno. Jake zostawił granat na kłamce, więc gdy potwory otwierają drzwi, giną w eksplozji. W ciężarówce Dri kontaktuje się z rebeliantami i każe im spotkać się w Simszoffie. Kilka chwil później pociąg Wulkoffa przybywa do Soili, gdzie generał zauważa ślady opon. Gorinich znajduje notes ze współrzędnymi, ale Wulkow nie daje się nabrać i używa światła UV, by zobaczyć odciski palców Drej na mapie. Teraz wie, że również musi udać się do Simszoffa. Rafe, który wystrzelił flarę, nadal żyje. Wulkow dziękuje mu za informację, po czym go zabija. W końcu bohaterowie docierają do Simszoffa, a Dri przecina łańcuch, by otworzyć bramę.
Gdy docierają do głównego budynku, Jake zaczyna podejrzewać, że coś jest nie tak, ponieważ nie ma żadnej ochrony. W środku wciąż działają niektóre maszyny, więc Jake zakłada, że miejsce jest zasilane panelami słonecznymi. Dri analizuje plany budynku i odkrywa, że dźwięk, który słyszą, to system filtracji powietrza dla skarbca, który wydaje się być zamknięty. Jake również patrzy na plany i opracowuje plan dostania się tam przez szyb wentylacyjny, choć pośrodku znajduje się wentylator. Dri zgadza się znaleźć panele słoneczne, by wyłączyć wiatrak, podczas gdy Jake rusza naprzód. Na najwyższym piętrze Jake znajduje linę i przywiązuje ją do zaworu, po czym rozcina torbę, by zrobić uprząż i mocuje ją do liny. Zaczyna zesuwać się w dół szybu, widząc obracający się wiatrak na dole, więc musi być ostrożny. Niestety, tarcie powoduje, że lina zaczyna się przecierać. W tym samym czasie Dri dociera do paneli słonecznych i oddaje strzał, lecz pierwszy pudłuje. Na szczęście drugi trafia, a panele się wyłączają dokładnie w momencie, gdy Jake spada, dzięki temu wiatrak zatrzymuje się w ostatniej chwili. Po twardym lądowaniu Jake sprawdza kanał wentylacyjny i odkrywa, że jest zalany wodą. Nabiera powietrza i nurkuje, płynąc tak szybko, jak potrafi. Dociera do włazu, który okazuje się zamknięty. Zdesperowany zaczyna go napierać i w ostatniej chwili udaje mu się go otworzyć, unikając utonięcia. Jake w końcu dostaje się do skarbca i otwiera drzwi od środka, by Dri również mogła wejść. Okazuje się, że Mona Lisa to w rzeczywistości bomba nuklearną, na której namalowano słynny obraz, co wprawia Jake'a w osłupienie, choć Dri już o tym wiedziała. August nie powiedział mu prawdy, bo wiedział, że wtedy Jake by im nie pomógł, co ten potwierdza. Dri wyjaśnia, że kiedy Stany Zjednoczone zrzuciły bomby na Japonię, zachowały jedną zapasową, przeznaczoną dla Moskwy, na wszelki wypadek. Zapewnia, że August nie zamierza jej użyć, a jedynie chce ją chronić przed watażkami takimi jak Wulow. Jake uważa jednak, że żadnemu z watażków nie można ufać, nawet Augustowi, i że walka nie ma sensu, bo ostatecznie zawsze to oni wygrywają. Gdy rebelianci przybywają, by pomóc Dre przenieść bombę, Jake odjeżdża ciężarówką. Kilka sekund później pociąg Wulkoffa dociera do Simszoffa, a żołnierze otwierają ogień. Rebelianci próbują się bronić, lecz szybko zostają pokonani. Goranic wystrzeliwuje nawet pocisk, który wysadza ciężarówkę rebeliantów. Wkrótce Wulkow otrzymuje klucz bezpieczeństwa, a bomba zostaje przeniesiona do pociągu. Tymczasem Jake zatrzymuje się, spogląda na papierową łódkę od Dre i zmienia zdanie. Wraca do fortu, gdzie znajduje ciała poległych, ale na szczęście Dri wciąż żyje, ukryta w budynku. Opatruje jej ranę na nodze, a ona przeprasza za swoje zachowanie i przyznaje mu rację, walka rzeczywiście wydaje się bez sensu. Jake jednak uważa, że mogą jeszcze powstrzymać Wulowa, wysa pociąg. Zbierają więc ładunki wybuchowe, a Jake przygotowuje specjalne ustawienie, po czym odjeżdżają ciężarówką. Fort eksploduje za nimi. Wieczorem pociąg musi zwolnić z powodu słabej widoczności, co wścieka Wulkoffa, zabija więc maszynistę strzałem w głowę, by pociąg przyspieszył. W tym samym czasie bohaterowie jadą mostem i gdy pociąg przejeżdża obok, Jake wskakuje na jego dach. Otwiera drzwi i wrzuca granat, zabijając kilku strażników, po czym wbiega do środka i walczy wręcz z ocalałymi. Odbiera im broń i również otwiera ogień. Wkrótce do walki dołącza Gorich, który okazuje się znacznie silniejszym przeciwnikiem niż zwykli żołnierze. Kopniakiem wyrzuca Jake'a z wagonu, a ten ląduje niebezpiecznie blisko bomby, jednak odpowiada ciosem w krocze. Walka trwa dalej, aż pojawia się Wulkow i zaczyna strzelać, lecz Jake wykorzystuje Goricha jako tarczę. Następnie rzuca się na Wulkoffa i obaj zaczynają brutalną bójkę po całym pomieszczeniu. W końcu Jake przygważdża Wulkoffa do stołu i przebija jego dłoń kompasem, zabierając klucz bezpieczeństwa.
W tym czasie Dri jedzie naprzód i dociera do kolejnego mostu, gdzie zakłada ładunki wybuchowe. Gdy te eksplodują, most zawala się, zanim pociąg zdąży go przekroczyć. Jake wyskakuje z wagonu, a Wulkow biegnie do kabiny, próbując zatrzymać pociąg, lecz jest już za późno. Może tylko patrzeć, jak skład spada w przepaść, eksplodując kilkakrotnie w wąwozie poniżej. Dri płacze, sądząc, że Jake również zginął, ale ten nagle pojawia się za nią i obejmuje ją. Jakiś czas później w Anglii Jake przekazuje Augustowi klucz bezpieczeństwa, wyjaśniając, że bomba leży na dnie przepaści. Tylko ten klucz może ją zdetonować, jednak August mimo to chce ją odzyskać na wszelki wypadek. Jake odmawia przyjęcia kolejnych misji i odpływa swoim nowym jachtem. Dri dołącza do niego i całują się, wypływając razem w świat. Tymczasem August zamyka klucz w swoim własnym sejfie, ujawniając, że od początku miał prawdziwą Monalisę.